Spotkanie na żywo na Facebooku z prezydentem Krakowa, profesorem Jackiem Majchrowskim, który po 22 latach urzędowania żegna się z urzędem. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry Państwu. 21,5.
No to prawie 22, tak mnie uczono, jeżeli chodzi o zaokrąglanie. Ale jakie to będzie pożegnanie? Słodko-gorzkie, miłe, smutne, pełne zadumy?
Znaczy, czy Pani chodzi o pożegnanie w sensie oficjalnym, czy takie wewnętrzne, symboliczne?
Bardziej symboliczne, bo to oficjalne to chyba nie do końca wiadomo, jak powinno wyglądać, bo właściwie
No, wie Pani, pożegnania trwają już prawie 2 miesiące. Ja odbyłem chyba 36 spotkań pożegnalnych z pracownikami urzędu, ze wszystkimi wydziałami, ze wszystkimi jednostkami. Także takie oficjalne pożegnania się miały już miejsce. Natomiast takie pożegnanie, no wie Pani, na pewno jest to jakaś taka chwila zadumy.
i cezura na pewno.
Tak, no bo wie Pani, to jest tego typu sytuacja, że jak się 21,5 roku już tutaj zasiedziało, jak się miało kontakt z ludźmi, z którymi się współpracuje na co dzień, to ciężko jest tak nagle, prawda, uświadomić sobie, że to już koniec, że nie będziemy wspólnie pracować, że może się gdzieś tam spotkamy prywatnie, ale to będzie kontakt incydentalny. Natomiast takiego bieżącego kontaktu już nie będzie i to jest takie dosyć trudne do przeżycia, ale muszę Pani powiedzieć, że ja jestem na to przygotowany psychicznie, albowiem podjąłem swoją decyzję po głębokim naprawdę namyśle, przemyśleniu. No.
A co pan zrobi z tym czasem wolnym, bo praca prezydenta to nie jest tylko 8 godzin dziennie, tylko od 7 do 20, w weekendy także, intensywnie.
Tak. No, wie Pani, nawet mój kierowca, jak jechaliśmy skądś do urzędu, to się pytał, czy jedziemy do domu dziennego pobytu. No tak to było. Natomiast ja zamierzam, oprócz jakiejś takiej działalności związanej z pisaniem, dokończeniem różnych tekstów, które mam rozgrzebane, czasami nawet jeszcze od czasów przedprezydenckich, Zamierzam po prostu odpocząć, no. Tak normalnie po ludzku wybyczyć się, jak mówią niektórzy.
Ale jeżeli mówimy trochę o pisaniu, to czy będzie pan stałym recenzentem tego, co się dzieje w Urzędzie Miasta i jakie decyzje są podejmowane przez nowego prezydenta? Bo z tego, co widziałam, dziennikarzom mocno spodobały się pana celne, mocne, no i takie puentujące komentarze w czasie kampanii wyborczej. Wtedy, gdy pan powiedział, dobrze, powiedziałem, że nie startuję, to teraz mogę mówić, co myślę.
Teraz mogę. <clears throat> Wie pani, to może prezydentowi trzeba dać czasu trochę, bo to nie ma tak, że już po miesiącu czy po dwóch będzie można cokolwiek oceniać. To jest pewna długofalowa działalność. Dopiero po jakimś czasie będzie można powiedzieć, że po czynach ich poznacie. Natomiast takie życie publiczne, szeroko rozumiane, zamierzam komentować.
No, felietony, książka, wydaje mi się, że byłaby bardzo chętnie czytana.
Spodobało mi się. Będzie.
Czyli rozumiem, że nie tylko historyczne prace, ale także trochę polityczno-współczesno-samorządowe.
Nie, wie pani, ja po prostu uważam, że te 21 lat to jest jednak kawał historii Krakowa. Jak pani wie, były środowiska, które starały się zohydzić to, co zrobiłem, nie mówiąc konkretów, tylko tak generalnie mówiąc, że prawda, wszystko źle, wszystko trzeba naprawić, wszystko trzeba pozamiatać. Takie obrzydliwe zresztą niektóre teksty. I uważam, że jeżeli ktoś będzie pisał historię miasta i będzie się opierał na Facebooku i gazetach, to będzie miał absolutnie wykrzywiony obraz miasta. Dlatego chcę zrobić taki wywiad rzekę, gdzie pewne rzeczy opiszę, pokażę, jak to było naprawdę.
Przypomnę.
Tak.
A gdybyśmy wrócili do początków, czyli do tego 2002 roku, czy ustępujący wtedy prezydent Gołaś powiedział panu coś, dał panu jakąś złotą radę? Pan przychodził spoza urzędu miasta.
Tak, wie pani, ja szczerze powiem, nie pamiętam tego. Ja pamiętam tylko takie fragmenty z sesji na górze, kiedy, prawda, pan profesor Gołaś jeszcze wszedł w łańcuchu, a potem już ja wyszedłem w łańcuchu. Także nawet nie wiem, jak tutaj teraz będzie wyglądało, bo to moja kancelaria i służby prezydenta elekta ustalają cały ten harmonogram, jak to będzie wyglądało.
Wiadomo tylko, kiedy się to wydarzy, czyli 7 maja.
To 7 będzie.
A czy rozmawiał pan z prezydentem elektem już po wyborach?
Rozmawiałem, ale jeszcze jestem umówiony na taką dłuższą rozmowę.
Bo właśnie chciałam zapytać, czy w takim razie pan ma jakieś złote rady dla Aleksandra Miszalskiego, coś w stylu przechodź spokojnie przez hałas i pośpiech i pamiętaj, jaki spokój można znaleźć w ciszy, bez wyrzekania się siebie, bądź na dobrej stopie ze wszystkimi, albo coś w tym stylu.
Tak, wie pani, to są takie dwa elementy, na które chciałem zwrócić uwagę. Pierwsza część to są takie złote rady dotyczące sposobu urzędowania, a druga część to są kwestie takie już merytoryczne, na które musi zwrócić uwagę na samym początku, zanim wejdzie w cały obieg.
Pan ile się uczył urzędu?
Wie pani, tak naprawdę, żeby się nauczyć dobrze urzędu, to są potrzebne jakieś 2 lata. Dwa budżety. Bo ja miałem tego, znaczy pecha, to tak było ustalone. Ja wygrałem wybory 10 listopada dokładnie. Zaprzysiężenie było 19 listopada i zastałem gotowy budżet. Rada też była zupełnie nowa, a więc ten budżet, który zastaliśmy, nie był ani rady, ani mój. <clears throat> I zaczęliśmy wszystko od nowa przekładać. W tej chwili jest sytuacja tego typu, że nowy prezydent wchodzi w pierwszej połowie roku z nowym budżetem i zmienić go całkowicie nie może, ale może go bardzo przekopać, że tak powiem.
No i tu się pojawia pytanie, bo niektórzy oczywiście pewnie bardzo by chcieli, żeby przekopał ten budżet, a inni się trochę martwią, no bo jednak ileś tam, ja nie mówię o tych dużych inwestycji, o tych dużych inwestycjach, bo te pewnie byłoby trudno zatrzymać, ale pewnie o takich mniejszych jakichś chodnikach i tak dalej, które są zaplanowane, które mają być robione. No i teraz pytanie, czy będą robione.
No to wie pani, to jest normalna rzecz. Zresztą budżet zawsze w ciągu roku jest kilkanaście razy zmieniany, bo to wynika z tego, że albo pewne inwestycje, na przykład na przetargi się nikt nie zgłosi i zwalniają się środki, z którymi trzeba coś zrobić, albo przychodzą zewnętrzne środki, które trzeba zagospodarować. Także to jest zupełnie normalna rzecz, że będą takie przetasowania i tu trzeba się z tym liczyć.
I zobaczymy, jakie one po prostu będą.
Tak.
Wracając jeszcze do tej Rady Miasta po wyborach w 2002 roku, wtedy było bodajże 6 klubów, z czego 4 to były kluby partyjne. W tej chwili będą 3 kluby, z czego 2 partyjne. Jakoś się zmienia ten samorząd, no bo ostatnio w Krakowie zawsze mówiliśmy o tym, że dobrze jest, im mniej partii w samorządzie, tym lepiej. Widać, że decyzje nie tylko w Krakowie, ale w wielu miastach są inne, że ta partyjność, powiedzmy, schodzi coraz niżej.
A, wie pani, tak. No ja muszę pani powiedzieć, że jestem bardzo tym zasmucony.
Pytanie, czy to dobrze, czy źle.
<clears throat> Ja zawsze uważałem, że Polityka powinna być z daleka od samorządu, a więc partyjność powinna być z daleka od samorządu. Jednak partie się żywią wyborami i żywią się wchodzeniem w pewne instytucje, to żywią się w sposób dosłowny. Te partie i ludzie partii w sposób taki no, namacalny. Ja zawsze uważałem, że to jest nie najlepsze rozwiązanie. Pragnę przypomnieć, że w poprzednich wyborach, ale chyba jeszcze poprzednich także, powstało wiele komitetów, które były komitetami prezydentów, a nie komitetami partii politycznych. Teraz te wybory ostatnie były bardzo partyjne, bo to jeszcze chyba była taka reminiscencja wyborów parlamentarnych, kiedy, prawda, dwie grupy polityczne się ścięły i to bardzo wyraźnie.
No i nadal widać, że mamy ten podział taki dwupartyjny polsko-polski, w sensie PiS, Platforma i to jest...
Tak, tak. I to w całej Polsce to jest, nawet bym powiedział czasami bardziej niż w Krakowie.
Dzisiaj zobaczyłam ten tekst Magda Kursa w Gazecie Wyborczej, pyta, czy Donald Tusk polubi teraz Kraków, bo do tej pory nie było mu z Krakowem po drodze. I rozumiem, że chodzi o to, że no, wracamy do tej sytuacji, która kiedyś za prezydenta Gołasia już miała miejsce, to znaczy, że prezydent ma swój duży klub i tak naprawdę nie musi się przejmować tym, co będą mówiły i robiły i jak głosowały kluby opozycyjne, a do tego teoretycznie ma oparcie w rządzie.
No w tej chwili jest taka sama sytuacja, gdy idzie o Platformę Obywatelską, która ma większość w Radzie, swojego prezydenta i swój rząd. Chciałem powiedzieć, że to stwarza dwojakie kwestie. Po pierwsze, będzie mogła więcej załatwić dla Krakowa, mówiąc w cudzysłowie, bo no jest ten przepływ pieniędzy, może istnieć tutaj duży.
No poza tym jest pełnia władzy, ale i pełnia potem odpowiedzialności i rozliczenia.
I właśnie i druga rzecz to jest to, że właśnie musi mieć świadomość, że będzie odpowiedzialna w pełni za to wszystko, co zostanie zrobione.
Ale pan wierzy we współpracę na przykład klubu Łukasza Gibały z Platformą Obywatelską i z prezydentem? Bo z jednej strony w czasie wyborów bardzo się podkreślało, że przecież to tak naprawdę są koledzy, więc się dogadają. No a z drugiej strony Łukasz Gibała powiedział, że nie będzie gratulował zwycięstwa Aleksandrowi Miszalskiemu, co oczywiście może być no, taką reakcją w tej chwili.
Tak, no to jest tylko kwestia kultury. Natomiast ja nie wierzę we współpracę. Wie pani, w trakcie tej kampanii już tyle się podziało, tyle wzajemnych inwektyw strony na siebie wylały, żeby musiały bardzo po chrześcijańsku podejść do tego, żeby jakoś móc współpracować, ale i tak zawsze z tyłu głowy będą miały, że to jednak jest wróg.
Ale to teraz te kampanie już będą tak zawsze wyglądały, bo granica została przekroczona?
Ja się obawiam, że tak, ale proszę zwrócić uwagę, że to nie tylko jest kwestia Krakowa czy Polski. To jest kwestia światowa w tej chwili. W tej chwili jest taka walka polityczna nieznająca granic, gdy idzie o sposób walki. No, wie pani, najlepszym przykładem były wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych, które zawsze uchodziły za jakiś taki symbol demokracji, tego wszystkiego, co mówimy o tych wartościach demokratycznych. Poszło na noże. I tu coraz bardziej idzie. Nie tylko w Polsce, ale jak pani popatrzy na sąsiednie kraje, czy nie tylko sąsiednie, przykład Francji. Wie pani, to zaczyna być epoka z jednej strony taka autorytarna, bo się wytwarzają takie autorytety polityczne, które rządzą samodzielnie, a z drugiej strony jest to epoka populizmu. Wie pani, w tej chwili nikomu nie zależy na tym, żeby cokolwiek w kampanii wyborczej mówić prawdziwego. To taki, moim zdaniem, 2 czy 3 tygodnie temu był taki w polityce świetny dowcip rysunkowy Andrzeja Mleczki. Tłum stojący z transparentem, na którym było napisane: żądamy obietnic. I ludzie czekają na obietnice, nawet się nie zastanawiając, czy one są realne do wykonania. Większość z nich jest nierealne, no ale tak jest.
Byleby dobrze brzmiały. To zobaczymy, jak ta polityka będzie wyglądała dalej, no bo rozumiem trochę, że dopóki my, wyborcy, tego chcemy i na to się łapiemy, to tak będzie, bo rozumiem, że tylko właściwie ludzie, którzy wybierają swoich przedstawicieli, mogą to zmienić, więc zobaczymy, czy będą chcieli. Ale mówiąc o tym, że może być trudno współpracować, to rozumiem, że może zaistnieć taka sytuacja właśnie, jaka była za AWS-u, że tak naprawdę to nie miało znaczenia, co chcą inne kluby, te dwa, jak rozumiem teraz, pozostałe.
Ale wie pani, ja też miałem taką sytuację, że w którejś kadencji chyba, albo w drugiej, albo trzeciej, Platforma miała większość w Radzie Miasta i była dominującym klubem. To trzeba po prostu umiejętnie do tego podejść.
Zobaczymy, jakie będą te umiejętności. A nie żałuje pan, że pan nigdy nie miał takiej sytuacji, że mam swój duży klub, z którym mogę ustalić, co robimy i to robimy, tylko muszę... Znaczy pan zawsze był chwalony za tą umiejętność dogadywania się z różnymi klubami i siłami, ale czasami mogłoby być prościej.
No mogłoby być, wie pani, tylko to zależy od wyborców. Proszę zwrócić uwagę, że mój klub rósł z wyborów na wybory, był coraz większy. Natomiast to były różne sytuacje. Były takie sytuacje, że było kilka klubów i trzeba było jakoś manewrować między nimi albo z nimi. W ostatniej kadencji była taka sytuacja, że mój klub był takim języczkiem uwagi. Sama Platforma nic nie mogła zrobić, bo PiS był zawsze przeciw, a ja decydowałem, w którym kierunku to pójdzie. A jak PiS coś chciał, to Platforma była przeciw i też ja decydowałem, bo to było takie granie trochę na dwóch fortepianach.
No to teraz tylko będziemy patrzeć, czy to będzie tak, że jak Platforma coś zaproponuje, to pozostałe dwa kluby będą definicyjnie przeciw, a gdy któryś z tych dwóch pozostałych klubów coś zaproponuje, to Platforma będzie definicyjnie przeciw. W czasie tej kampanii bardzo dużo mówiło się też o znaczeniu konsultacji społecznych. Oczywiście pewnie konsultacje społeczne są wtedy dobre, kiedy są dwie strony, bo no, czasami niewielu mieszkańców bierze udział też w tych konsultacjach, co warto powiedzieć, a
I wtedy się zrzuca odpowiedzialność na miasto.
często też się słyszy, że te konsultacje różne były źle przeprowadzone, ale ja chciałam zapytać o rolę właśnie takich konsultacji, czy też udziału mieszkańców w tym, co się dzieje w mieście, bo się zastanawiam, czy jak pan myśli, czy jakby pan doradzał nowemu prezydentowi, czy bardziej iść w popularyzowanie budżetu obywatelskiego, który z jednej strony jest bardzo fajnym rozwiązaniem, ale 8% krakowian ostatnio głosowało w budżecie obywatelskim, czy wzmacniać rolę dzielnic, które jak na razie niewiele mają do powiedzenia, czy ich rola nie jest jakoś tam bardzo istotna, w związku z czym 10% krakowian poszło na wybory, żeby wybierać radnych do rad dzielnic.
Tak. Tak, ale wie pani, <clears throat> to jest kwestia też ustawodawcy, bo ustawodawca, gdy idzie o dzielnicę, podał pewne wyznaczniki, których się musimy trzymać. Ale ja pani powiem inną rzecz. Trzeba to bardzo wyważyć, bo dzielnice, czy ci, którzy uczestniczą w budżecie obywatelskim, mają z reguły jakiś jeden cel. I to cel taki, powiedzmy sobie, Nie zawsze dla miasta bardzo istotny, bo może na jakimś poziomie istotny, typu budujemy budki dla jeży, typu sadzimy kwiatki na tej działce.
Dla nich istotny może być. No ale parki też robimy.
Tak. I wie pani, jeżeli mamy do czynienia, ale też muszę powiedzieć jedną rzecz, że z budżetu na budżet, mówię o budżecie obywatelskim, jest coraz większa świadomość mieszkańców, co można i co się powinno robić, żeby nie iść w przeznaczenie pieniędzy na jakieś takie zupełnie incydentalne rzeczy, które są potrzebne grupce 5-10 osób, które potrafią zmobilizować innych, żeby to zostawić.
Zajęcia dla dzieci.
Natomiast to, co zawsze powtarzam, wie pani, zasada demokracji jest jedna. W wyborach mieszkańcy cedują swoją władzę na prezydenta i Rady Miasta. Cedują swoją władzę, ale nie wchodzą jej w trakcie w jej funkcjonowanie i mówią, to nie tak, to tu, to zróbmy tak. Ja wiem, że przeciwnicy takiego rozumowania powiedzą, no ale referenda można robić.
No ale no tak, i że urzędnicy chcą narzucić swoją wolę mieszkańcom.
Wie pani, nie urzędnicy. Nigdy nie było takiej sytuacji, że urzędnicy cokolwiek chcieli. To zawsze było podparte opiniami ekspertów, różnego typu komisjami składającymi się z uczonych, które tutaj funkcjonowały. To było wszystko wypracowane. Natomiast mieszkańcy czy grupka mieszkańców, która wchodziła z jakimś protestem, nie bardzo wiedziała o całokształcie z reguły sytuacji.
Ale to znaczy może ponieważ się zmieniają trochę potrzeby mieszkańców, bo są inni, trochę też tak jak się mówi, że no, te potrzeby mieszkańców na przestrzeni tych 20 prawie 2 lat też się zmieniły, bo najpierw chodziło o coś innego, a potem o jakąś wygodę życia. To może teraz też trzeba się zastanowić, czy nie należałoby zmienić trochę tego podziału albo faktycznie wzmocnić jakoś te dzielnice. Ja pewnie tutaj wracam trochę do pomysłu prezydenta Kuliga, który mówił o tych kontraktach dla dzielnic, bo to się wydawał dobry pomysł.
Wie pani, no możliwe. Ja chciałem pani przypomnieć, że mieliśmy taki kontrakt dla Nowej Huty <clears throat> jako rekompensata za spalarnię odpadów. Myśmy nie tylko wykonali, żeby było jasne, nie zupełnie w całości, kawałka żeśmy nie wykonali, ale wykonaliśmy znacznie więcej w innych sytuacjach też dla tych dzielnic. W sumie tam poszło około ponad pół miliarda złotych na te wszystkie rzeczy.
Zawsze będą niezadowoleni ludzie, zawsze będzie sytuacja, że a jeszcze to, a jeszcze tamto.
Nie, ale to może faktycznie...
Chyba we wtorek, albo w tym tygodniu najbliższym chyba jeszcze będzie oddawany, z tego co pamiętam, jakaś w ramach tego kontraktu coś tam.
Mhm. Nie chodzi mi tylko o to, że być może to też jest jakaś droga dogadywania się z dzielnicami.
No może. Ja nie jestem zwolennikiem takiej drogi.
Wiem, pamiętam jakieś pierwsze rozmowy a propos budżetu obywatelskiego. Był pan sceptyczny.
Tak, byłem sceptyczny i muszę powiedzieć, że to ja też zawsze ten element powtarzam, że był taki pan, duży zwolennik budżetu obywatelskiego, chyba Dziewitek się nazywał, i on przyszedł do mnie z pewnymi propozycjami i mówi, wie pan co, okazuje się, jak ja mam te spotkania, że ludzie nie wiedzą, o czym mówią. Ja im podaję mapę pokazującą, gdzie są działki gminne i na tych działkach mogą decydować, ale oni wolą wybierać prywatne działki, na których chcą coś zrobić. No.
Ale rozumiem, że ponieważ jest coraz, tak jak sam pan powiedział, jest coraz większa świadomość, że ludzie się też uczą, więc to jest też kwestia edukacji, doświadczenia i tak dalej.
Tak, tak. Nie, nie, naprawdę. To jest w miarę lat, to naprawdę tak.
Czy zrobiłby pan coś inaczej, gdyby jeszcze raz zaczynał pan swoją prezydenturę? Gdybyśmy wracali do 2002 roku?
Wie pan, ja nigdy się nad tym nie zastanawiałem, bo uważam, że jeżeli już coś zostało zrobione, to nie ma co tego zmieniać. Oczywiście żałuję, że pewne rzeczy wyszły inaczej niż chciałem, ale no ja zawsze daję ten przykład jednego stadionu.
Na przykład? Okej, a jakieś inne rzeczy, które by pan zrobił trochę inaczej, albo... To jest też tak, że przez te 20 lat zmieniło się patrzenie, wiedza, możliwości.
Wie pani, w pewnych dziedzinach inaczej. Zawsze tym elementem, który blokuje pewne rzeczy, jest kwestia finansów. Czy mamy na to pieniądze, czy nie mamy. Czy na to mamy dać pieniądze, czy przełożyć to na co innego. Tak systematycznie działając, mogę powiedzieć na przykład, że zrobiliśmy wszystko, czy prawie wszystko, gdy idzie o remonty i budowę jednostek kultury. Teatrów, domów kultury, muzeów. To jest naprawdę na najwyższym już poziomie.
Chociaż jeszcze w niektórych tych peryferyjnych osiedlach brakuje domów kultury i one właśnie są budowane czy zaplanowane.
Tak, ale to system, wie pani, bo to jest też tego typu sytuacja, że te osiedla się rozrastają.
Mhm.
Tam, gdzie był dom kultury i załatwiał sprawę tych mieszkańców, którzy było, teraz wyrosły dwa nowe wielkie osiedla i już jest brak, prawda? W związku z tym Tak samo, gdy ma pani do czynienia ze żłobkami i przedszkolami. Zawsze niektórzy mówią i piszą, że brak przedszkoli. W ostatnim naborze 1000 miejsc w przedszkolach samorządowych jest wolnych. Pamiętam taki czas na samym początku urzędowania, nie pamiętam, czy to była pierwsza czy druga kadencja, że likwidowaliśmy żłobki w Nowej Hucie, bo nie było dzieci. W tej chwili jest odwrotny trend. Trzeba mieć żłobki, bo jest coraz więcej tam dzieci. Więc to jest wszystko ruchome, wie pani, i nigdy się nie nadąży tak na 100%.
Ja właściwie oczywiście o metro muszę zapytać, chociaż pewnie każdy o to pyta, bo krytycy zarzucają panu, że przecież krakowianie metro chcieli. Ja zresztą też głosowałam za, przyznaję się do tego, a tego metra nie ma.
Ale nie wiedziała pani, gdzie to metro ma iść.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, to idea po prostu.
No tak. Szybki <laughs> transport podziemny, bez korków, nie wiadomo gdzie.
Jeszcze nie wiadomo, w którym kierunku, ale niech jeździ.
Ale to jest taki no, jeden z częściej podejmowanych też takich zarzutów w stosunku do pana, że nic pan nie zrobił, żeby to metro powstało.
Wie pani, jeden z kandydatów, nie będę wymieniał nazwiska, powiedział mi tak, że zresztą nie z mojego otoczenia, powiedział mi w ten sposób, że wie pan, wiem, że metro jest bez sensu, ale muszę mówić o jego budowie, bo wszyscy mówią. Myśmy zrobili do tej pory wszystko, co było możliwe. Wszystkie badania, począwszy od analiz ekonomicznych, społecznych, geologicznych, archeologicznych, wszystko. Została wytyczona linia i naprawdę fachowcy, a nie pani Jasia czy Kazia z ulicy, która chce metra, powiedzieli, gdzie jest szansa na to, żeby takie premetro, jak to określili, spełniało swoje funkcje. Myśmy poszli dalej w tym kierunku, mianowicie budując ten, bo to jest taki szybki tramwaj, który idzie w tunelach w dużej mierze i na estakadach. Myśmy zrobili w ten sposób, że zaplanowaliśmy tunele, w których ma iść tramwaj, już na takie wymiary, że jakby ktoś chciał tam potem puścić metro, to już będzie gotowe. Są robione te takie stacje, gdzie wagoniki zjeżdżają, powiedzmy sobie, w nocy. To, co jest możliwe, jeżeli ktoś mówi, że metro teraz ma iść inaczej, w innym kierunku, to znaczy, że w tej chwili zaczyna od nowa pracę, która jest na parę lat.
No wszystkie prace, tak.
Na parę lat, to nie jest w miesiąc, to jest parę lat pracy. Znaczy, że to wszystko odwleka. Ale jeszcze proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Każdy mówi, skąd weźmiemy pieniądze na metro.
To jest możliwe. Natomiast skąd weźmiemy pieniądze na utrzymanie tego metra potem? Tym się nikt nie zastanawia. No ale to wie pani, na tym polega urok w kampanii wyborczej.
Czyli rozumiem, że będzie pan patrzył z uśmiechem i ewentualnie punktował. A jak chciałby pan, żeby pana zapamiętali krakowianie?
Dobrze.
Po prostu.
Po prostu dobrze. Ja sądzę, wie pani, że jeżeli tak patrzymy na całość sytuacji, to mogę powiedzieć, że sądzę, że opinie o moim okresie urzędowania w miarę upływu czasu będą coraz lepsze.
Dziękuję pięknie za to spotkanie. Dziękuję za wszystkie spotkania i mam nadzieję, że jeszcze będziemy mieli okazję porozmawiać.
Dziękuję Państwu bardzo również za czas poświęcony, jeżeli Państwo oglądaliście te wszystkie nasze rozmowy i tą dzisiejszą. Naprawdę bardzo dziękuję.
Dziękujemy pięknie i wszystkiego dobrego.